Cześć moi drodzy, ja jestem Zielarz, a to kolejny odcinek z Among the Sleep. Wchodzimy do ot- otwartego pokoju. Ostatniego już tutaj, z tych wszystkich zabaw z puzzlami. Zobaczymy, co na nas czeka. Czy gdzieś za krzakiem nie ukrywa się mamusia? Wygląda to trochę jak biblioteka. Gdzie my jesteśmy? Matko, no nie przewrac... O, matko, mamusia, mamusia, mamusia. Biegnij, biegnij, misiu. Znaczy misiu. Dziecko. Miś. Miś do ataku. Do ataku, misiu. Miałeś mnie chronić, jak będę się bał. Jezus. No już, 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 spokój. Mamy misia. Nie boimy się. Mam misia. Idź, mam misia. Miś. Miś nic nie dał. Trzeba znaleźć inną taktykę na mamusię. Mi się wydaje, że ta mamusia to jest po prostu pijana. Dlatego ona tak wygląda. Jak myślicie? Czy my możemy przechodzić pod regałami? O matko, tam jest mamusia. Idzie, idzie mamusia, idzie mamusia. Dobra. Uciekamy od mamusi. Hu, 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 hu. Szybko wstawaj. Biegnij, biegnij, biegnij. Biegnij, uciekaj. Nie przewracaj się, uciekaj od mamusi. Mamusia jest teraz zła. Jest głodna. Zje twoje mięsko i schrupie wszystkie kości, więc biegnij i się nie odwracaj. No matko, mamusia, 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 mamusia. Nie, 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 nie. Nie, tu się nie da wejść. Nie, tu się nie da wejść. Zginiemy, patrzcie. Się nie patrzy, nie patrzy się, nie patrzy się. Może sobie pójdzie. Wiem, że stoi za nami. Dobra, ja się odwracam, a wy patrzycie. Ja nie patrzę. Gdzie my jesteśmy? Jest. Jeszcze nas nie zabiła. Halo?
Biegnij, biegnij, dziewczynko. O Jezu, co to jest? Wstawaj, mówię ci. Przecież schrupię cię. Nie, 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 nie kładziemy się jeszcze. Musisz jeszcze trochę przetrwać. Tutaj prezent jakiś dostaliśmy. Suńcie to krzesło szybko. To do nas. I szybko przechodzimy przez następne wspomnienie.
Memory.
Wchodzimy.
Huh, it's your book.
Och, to twoja książka, słyszysz?
Oh, come on, I'm thirsty, said the rabbit.
Pić mi się chce, rzekła pani królik.
The rabbit cried and cried.
Pani królik płakała i płakała, aż łzy wypełniły dno studni.
She cried so much that her tears filled the bottom of the well.
Okej. Okay. A, mamy wziąć książkę. To jest kolejny artefakt. Trzeci już z czterech. Został nam tylko jeden. Dobra, wyjdźmy tędy. I do rury. Wspominałem już, że ta gra jest straszna. I jesteśmy w naszym domku.
Ah, we're back. What was that? That thing? She seemed so sad and desperate. Huh.
Wygląda na zrozpaczoną. A pierwszego nie przeczytałem, bo się skupiłem na grze.
It's going to be so nice when we're through with all this, and we can play together all the time.
Hej, kiedy to się skończy, będziemy mogli pobawić się razem cały czas. Tak, misiu. Aż przerażające oczka. Ale kontynuujmy naszą wspaniałą przygodę. Kręciu, kręciu, kręciu. Kręciu, kręciu, kręciu.
Good.
Dobrze.
Another one down. Listen. We are getting very close to her.
Książka jest już na miejscu.
I can feel it.
Jesteśmy coraz bliżej. Czuję to.
Oh, she must be so worried about you.
Misiu, klikamy. Musi, musi bardzo się martwić. No mamusia na pewno się martwi. W międzyczasie jak próbuje nas zjeść. Chodź, misiu, na plecki. Idziemy. O, mamusia śpiewa. Dobrze. Piłka przodem. A my tuż za nią. Do przodu, moi drodzy, do przodu.
Gdyby ktoś chciał zagrać w ten przecudowny tytuł, to nie kupujcie go na Steamie. Kupcie go na G dwa. To nie jest żadna reklama. Tylko po prostu na Steamie kosztuje chyba z sześć dych, a na G dwa trzynaście złotych. Tak, dla wiadomości tylko. I kontynuujemy. Halo? Misiu? Co tam się dzieje? To chyba jest pianino, a on ktoś w nie uderza. Miś, miś, miś. Tutaj buty. Gdzie my mamy iść? Może tu? Tu na górę. Tutaj. I tutaj. Uwaga. Dzień dobry. Czy jest tu kto? O matko, co tu się dzieje? Ktoś tu liczył owieczki. Możemy to zdjąć? Nie. Butla. Spadła. O matko. Co się dzieje? Fu. Fu. Prawie spadliśmy. Czy w tamtą drugą stronę mieliśmy iść? Chyba nie. Ile tu jest pokoi pootwieranych? To jest chyba nasz mózg. Światło. Mryga. Jezu, ona się zaraz pojawi. Dobra, przebiegnijmy to. Ja pierniczę. Nie. No jaka uśmiechnięta torba. Tam nie chcę.
Tu też nie chcę. Ojej. Aha. Halo? Jezu, nie, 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 nie. Nie w tą stronę drzwi. Tam się zamyka. A tu, dzień dobry. Rysuneczek. Dajcie. Potwór. Czy tu jest jakiś... Myślałem, że kolejna... Jakieś nasze wspomnienie kolejne. Czyli musimy iść tutaj do tych straszliwych drzwi, które się same otworzyły. Uff, czekajcie. Zawał musi się uspokoić i schodzimy. Ja pier... Miś. Przodem. I'm scared. Tutaj jest potwór, tutaj jest martwe dziecko. To idziemy do martwego dziecka. A, nie da się. Szkoda. Globusem zakręcić nie możemy. No dobra. To pozostało nam tylko to przejście. Mamusiu, nie strasz nas. Rysunek. Buty, kurtki. Świecąca lampka. O matko, utknąłem. A tam coś mówi. No idź mi stąd, bucie. Ja muszę stąd wyjść, tu idzie. Wszędzie jakaś czarna krew się ciągnie, jakaś smoła. Idziemy stąd, proszę szybciutko, proszę mi nie szeptać w głowie. Zero szeptów. O, jakie ładne, porwane, ubrudzone smołą piżamki. A tutaj? Zamknięte, trzeba włożyć jakiś księżyc. Matko bosko. Trzymając obiekt użyj known, by nim rzucić. Co to jest known? Naprawy. No to tak nie działa. Skarpetka jest w kształcie księżyca.
Dobrze. Tam możemy rzucić? Patrzcie, możemy. Weźmy tą piłkę i... No, trochę za ciężka. Może tym? Jest. O matko, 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 nie krzywdź mnie. Nie, nie, nie. Dobrze. Księżyc nam się udało zdobyć. Przyszedł czas na gwiazdkę. Gwiazdeczko, gdzie jesteś? Pięknie śpiewasz, mamusiu.
Do you hear that?
Słyszysz, co to za dźwięk?
What's that sound?
Czy nasza mamusia śpiewa, no nie ogarnąłeś? Już tak pięknie. Tylko ona potrafi. Czy my mamy wejść po tych szufladach? Sprawdźmy. Tu jest jakieś przejście. No spróbujmy tędy. Nie, tędy się nie da. Czyli tutaj nie mieliśmy chyba wchodzić. Nie, absolutnie nie. Gdzieś indziej. Tutaj? Chyba nie. To może tutaj? Też nie. W takim razie gdzie? No, drzwiczki. Z krzesłem. Krzesło. Do czego nam może być krzesło? Potrzebne? Hmm. Pomyślmy. Gwiazdka jest tam, pokazuje nam. Dobra, to przyciągnijmy krzesło gdzieś bliżej tego miejsca. O Jezu, ale ono nie miało się przewrócić, halo. Jak my je teraz podniesiemy? Chyba nie podniesiemy. Mhm. Tam nie. Mhm. Może tam piłkę trzeba zrzucić? Piłko leć. Też nie. To spróbujmy się tu przeczołgać. Może o to chodziło? Hmm. Chyba też nie. To gdzie my mamy pójść, no? Gdzie my mamy pójść? Na górze byliśmy, nie dało się. Jeszcze raz tam wejdźmy.
Może w którejś szufladzie coś... Jeny, jak to tam hałasuje. Tędy się na pewno nie da, tak? No nie za bardzo. Tutaj coś też nie. Tam nam pokazuje, jakby była lampka, ale... Znaczy jakby była gwiazdka, ale no nic nam to nie daje. Niestety. Może tutaj faktycznie tylko to krzesło przydałoby się odwrócić. Chyba nie da rady. O. Coś jakby powoli próbował się wspinać, ale... Ale mu nie wychodziło, nie? No bo nie może być takiego trudnego przejścia. No co wy. Czegoś tu nie rozumiem. Tutaj nie. To musi być proste, moi drodzy, proste. Hmm. Może tędy? No chyba nie. O, tu są jakieś drzwi. Ale bokiem, nie da się ich otworzyć. Więc też odpada. Tam bym się nie wracał. Myślę, że tutaj coś trzeba znaleźć. Tam jest ta gwiazdka, no... Hmm. Macie jakiś pomysł? Tutaj jeszcze coś jest. O, rysunek. A tutaj co? Płacząca matka. Tu jeszcze nie byliśmy, zobaczcie. I możemy tu wejść. O! Okej. Już jakiś progres. I tu chcieliśmy się dostać, przez ścianę przejść.
Is it stuck again?
Znowu się zacięła? Tak jest. Tutaj patrzcie. Musimy to przeciągnąć dalej. Oj, teraz to my utknęliśmy. Upsa. Teraz pójdzie? Tak jest. Teraz ładnie poszło. Wracamy się. Tędy. O nie, mamusia, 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 mamusia. Trzeba szybko się ruszyć. Schować tą szufladę, wejść na górę. Hu, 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 hu. Mamusiu, nie dotrzesz do nas. Dobra, wejdźmy tu. W stronę gwiazd. Pędźmy tak. W stronę gwiazd, w stronę słońca. Do drzwiczki.
A za drzwiczkami co? Pokój niefajny. Pokój niefajny. Tutaj co? Rysuneczek kolejny. Dobrze. Tutaj drzwi. O, cholera. Może wejdźmy tu od razu? Kuchnia. Kuchnia. Lodówka. Tu już patrzyliśmy, pamiętacie? Hu, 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 hu. Hu, hu, hu. Dam radę, zawały nie są dla nas. Kochanie, jesteś w kuchni? No jestem, ale nie przychodź, bo jem jabłko. Oj, tu się nie udało wejść. Wejdźmy po tej szufladzie. Nie jestem pewien, czy mamy tu wchodzić, ale spróbujemy. Tu jest gwiazdka, patrzcie. No to było troszkę za ciężkie. Może talerzem też, nie? Słoik jakiś czy coś? O, jest za ciężkie. Jest tu coś lżejszego? No, garnek to nie będzie lżejszy. Co, musimy się wrócić chyba tutaj po jabłko. Mhm, i rzucić jabłkiem. Kurde. Nie chcę spaść, cholera. Przepraszam. O! Jest, poszło. Mamy gwiazdeczkę, szybko trzeba ją wziąć. I uciekać. Zostaw mnie. Kochanie. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Ojej, to nie tu. Chyba. Nie. Co? Jak? Czemu? Jak stąd wyjść? Jednak tędy? Tu drabinka jakaś? Co tu się... Co tu się dzieje? Świeć mi, misiu, świeć. Bo nie wiem, co się dzieje. Świeć mi, misiu, świeć. O, lampeczka. Jedne drzwi i drugie drzwi. Ja wolę te. Tu jest ładny rysunek. Weźmy go. E, tutaj mamusia rzucająca nami o ścianę, my robiący fikoła i coś się z nami dzieje. Tutaj mamusia krzycząca na nas, chcąca nas zjeść, to, to nas nie interesuje.
A tu mamusia zamykająca nas w klatce. Mi się jeszcze bardziej nie podoba. Jeny. Co za chora mamusia. O matko. O, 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 o. Miś. Misiu, misiu, misiu. Misiu, misiu, misiu. Mami, mami, where are you? Hu, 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 hu. Para, pa, pa, para, pa, pa. Jak mamy stąd wyjść? Halo? Górą może? Dołem może? Się tu coś przesunąć? Kuźte. Wypuśćcie mnie. Stąd przyszliśmy, tak? Skrzynka drzwi. O, zostawione jakimś czymś. Co to jest? Tu. Mamusiu, wypuść nas już. Tu jest zamknięte. To się otworzyło, my to zamkniemy. To trzeba być cichutko. Cichutko miało być. Cichutko. Cichutko, cichutko. Cichutko, cichutko. Cichutko, wstawaj, wstawaj, wstawaj. Wstawaj. O matko, mamusia. Okej, fajna zabawa, fajna. Tylko to wy się ze mnie śmiejecie, a ja się tu muszę bać. Jeszcze raz. Tylko tym razem nie ruszmy tych butelek. Musimy być cichutko. Wiecie, co oznacza cichutko? Bo ja wiem. Cichutko.
Ciii. Ciu. Misiu, po cichutku. Po cichutku. Mhm. Mhm. Ale mamusia dużo wypiła. Misiu, po cichutku. O matko, jak to otworzymy, to to piwo spadnie. Czy to coś? Stój! Ciii. Jeszcze kawałeczek. Chyba, nie wiem w sumie. Nie otwieraj się tak głośno. Teraz tędy. Tutaj. Mamusia. Okej, teraz tam zejść, żeby nic nam się nie stało po drodze. Op, tutaj na te śpioszki. I gwiazdka. Nic tu nie będzie hałasować? Kolejne wspomnienie. Słoń to moje ulubione zwierzę. Ma duże uszy i długą trąbę. Jesteś moim słonikiem, prawda, Kruszynko? Jak się do słonika dostać? Otwórzmy sobie szafę. Tutaj. Oj, nie spadaj. Teraz tu. W górę. I słonika bierzemy.
We've got the final memory.
Pięknie. Mamy ostatnie wspomnienie.
Let's hurry.
Szybko. Tędy? Mamusiu, teraz nie możesz nas straszyć. Oj, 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 oj. Rysuneczek zbierz. Oj, oj, oj. Biegiem, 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 biegiem. Do rury. Zostaw mamusiu mnie. Zostaw mnie, mamusiu. Zostaw, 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 zostaw mnie. Nie. Nie zabieraj misia. Misio mój. Zostaw mamusiu. Zostaw misia, mamusiu.